Są doniesienia o przejęciu PKP Cargo przez Niemcy. Spółka odpowiada. Janusz Wojciechowski zmartwiony opóźnieniami w wypłatach dla rolników. Grupa Azoty ostrzega. Ceny nawozów wystrzelą. Spadek produkcji ciągników w Rosji. 24 lipca zarząd PKP Cargo podjął decyzję o przeprowadzeniu zwolnień grupowych w zakładach i centrali PKP Cargo. Poinformowała spółka w komunikacie prasowym. Zwolnienia obejmą 30% pracowników, czyli ponad 4000 osób. Na platformie X krąży dokument sugerujący, że sytuacją w PKP Cargo interesują się Niemcy. W piśmie stwierdzono, że 30 lipca o godzinie 11:47 pojawił się mężczyzna w kamizelce z logo Deutsche Bahn i z niemieckim akcentem, który zapytał o możliwość zrobienia zdjęć hali napraw oraz lokomotyw. Podpisany pod pismem Dariusz Mitula, zastępca naczelnika sekcji utrzymania w Lublinie, poinformował, że wydał kategoryczny zakaz robienia zdjęć oraz nakazał natychmiastowe opuszczenie terenu. Skan dokumentu, który ujawnił dziennikarz telewizji Republika Michał Jelonek, opublikował na swoim profilu były premier Mateusz Morawiecki oraz poseł Suwerennej Polski Michał Woś. Mechanizm jak zlot za pierwszego Tuska, ocenił Woś, nawiązując do poprzednich rządów koalicji PO-PSL. Hubert Ojdana, znany rolnik mieszkający niedaleko wschodniej granicy, skomentował ten dokument słowami, że kończy się już Polska, zwracając uwagę na to, że PKP Cargo zostanie przejęte przez Niemcy. Spółka odniosła się do rozpowszechnianego zdjęcia dokumentu, twierdząc, że informacja rozpowszechniana przez dyrektora wschodniego zakładu spółki w Lublinie i powielana przez wybrane media o wizycie przedstawiciela Deutsche Bahn, rzekomo w celu inwentaryzacji majątku spółki, który można przejąć, jest nieprawdziwa. Czytamy w komunikacie. Dalej w komentarzu przedstawiciele spółki dodali: informujemy, iż rozpowszechnianie nieprawdziwych i szkodliwych dla spółki PKP Cargo informacji na temat rzekomej jej likwidacji czy prób przejęcia jej majątku przez obcy kapitał spotka się ze stanowczą reakcją zespołu prawnego. Źródłem doniesień sugerujących, że majątek PKP Cargo może zostać sprzedany Deutsche Bahn, miał być według spółki dyrektor lubelskich zakładów. Funkcję tę pełni Michał Bisek, nominowany jeszcze w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości. Interwencja PKP Cargo to nie jedyna z uwag kierowanych pod adresem dyrektora wschodniego zakładu spółki. Wiceprzewodnicząca Solidarności PKP Anna Gardyga skomentowała rolę Michała Biska w trudnych wydarzeniach ostatnich miesięcy dla serwisu Jawny Lublin. Podział się zrobił, jak zaczęły się problemy w spółce, nieudolne zarządzanie oraz zwalnianie członków komisji przez dyrektora Michała Biska.
Bisek jest także oskarżany o zmuszanie podwładnej do poświadczenia nieprawdy w dokumentacji służbowej oraz o szereg innych nieprawidłowości i nadużyć, w tym bezprawne zwolnienie wiceszefowej związku. W zakładach przeprowadzono już wizytację Państwowej Inspekcji Pracy i Policji, a 3 lipca rozpoczęła się rozprawa sądowa, po której zapadnie werdykt w sprawie zasadności zwolnienia Anny Gardygi. Jak donosi Dziennik Zachodni, lubelskie zakłady PKP Cargo najbardziej dotkliwie odczują masowe zwolnienia. Pracę straci 547 z 1472 pracowników. Przekracza to limity, o których wcześniej informowano Solidarność, co pracownicy przyjęli z niedowierzaniem. Podczas gdy na skalę kraju PKP Cargo miało zwalniać 30% pracowników, wśród pracowników administracyjnych odsetek zwolnionych z ZWS wyniesie 60%, a na stanowiskach operacyjnych 73%. Sprawa niepokoi rolników, mimo że spółka oficjalnie zaprzecza doniesieniom o wyprzedaży na naszym rynku, już od dłuższego czasu znaczną część przewozów towarowych przejął właśnie niemiecki przewoźnik, a ukraińska spółka kolejowa dostała niedawno pozwolenie na wejście na nasz krajowy rynek. To może przyczynić się do kolejnych problemów związanych z niekontrolowanym napływem produktów rolno-spożywczych z Ukrainy. Kilka dni temu Krzysztof Stanowski nagrał materiał o PKP Cargo.
Gdyby ktoś mnie poprosił, żebym wymienił jeden czynnik, który wpłynął na to, że PKP Cargo dzisiaj jest w tak opłakanym stanie, to bym powiedział, że są to związki zawodowe, które z miłości udusiły tą firmę, które tak bardzo chciały wszystkich otoczyć opieką, że wszyscy teraz mają problem. I to jest największe wyzwanie dla PKP Cargo. Jak się zmodernizować, jak się dopasować do rynku, jak ograniczyć koszty, jak stworzyć strukturę, która jest wydajna, wydolna, żeby móc rywalizować z innymi firmami. Dzisiaj na pewno wygodniej, łatwiej byłoby postawić nową spółkę bez tych całych struktur, która od pierwszego dnia mogłaby być rentowna. Ale to niemożliwe, bo wszyscy politycy boją się związków zawodowych, no ale też dlatego, że państwo musi być trochę odpowiedzialne za swoje błędy, bo nie może tych błędów na sam koniec przenosić na ludzi, którym dało gwarancję zatrudnienia.
Komisja Europejska przydzieliła Polsce 37 milionów euro na wsparcie producentów sadów i winorośli, którzy ucierpieli z powodu kwietniowych przymrozków i majowych gradobić. Polska może zwiększyć tę kwotę dwukrotnie, co oznaczałoby, że do rolników trafiłoby łącznie 111 milionów euro, czyli 473 miliony złotych. Jednak na to musi się zgodzić minister finansów, co nie jest proste z powodu braków w budżecie. Minister rolnictwa Czesław Siekierski przyznaje, że ma ograniczony wpływ na kształtowanie budżetu, a krajowa pomoc dla poszkodowanych jest dopiero w fazie analiz. Zgodnie z unijnymi przepisami pieniądze mają trafić do rolników najpóźniej do 31 stycznia następnego roku. Minister rolnictwa Czesław Siekierski poinformował, że Polska musi notyfikować program do Komisji Europejskiej do 31 października, a wypłaty rozpoczną się jesienią.
Te słowa zaniepokoiły komisarza do spraw rolnictwa Janusza Wojciechowskiego. Na platformie X poinformował, że martwi go odległy termin wypłat i brak decyzji w sprawie uzupełnienia pomocy z budżetu krajowego. 9 lipca Komisja Europejska przyznała 62 miliony euro z rezerwy kryzysowej dla rolników poszkodowanych przez przymrozki, w tym 37 milionów euro dla Polski, z możliwością dopłaty krajowej 200%. Trochę mnie martwi brak decyzji o dofinansowaniu krajowym i że wypłaty mają być najwcześniej w listopadzie, podkreślił Wojciechowski. Z kolei o opóźnieniach w wypłacie dopłat bezpośrednich wypowiedziała się księgowa rolnika i zaapelowała o to, żeby Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa wzięła się w końcu do roboty.
Tak, zastanawiam się nad jedną rzeczą, a mianowicie nad tym, jak długo Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa może się obijać i przeciągać dopłaty bezpośrednie rolnikom, a w zasadzie wypłaty tych dopłat bezpośrednich. Odezwał się do mnie niedawno jeden z Was, jeden z rolników z powiatu tureckiego, z Wielkopolski, który dostał informację, dostał pismo o tym, że agencja przedłuża wypłaty dopłat bezpośrednich do 1 sierpnia i uwaga, po telefonie do agencji usłyszał, że jest mało prawdopodobne, że te dopłaty w ogóle zostaną w tym sierpniu wypłacone. Więc ja się pytam i się zastanawiam, jak to jest możliwe i gdzie są pieniądze rolników? Dlaczego oni tak długo muszą za nimi czekać? To jest po prostu jakieś nieporozumienie. I zastanawiam się i chciałam się Was zapytać, czy jest jeszcze jakaś agencja, jakiś powiat, który po prostu obija się, bo inaczej tego nie nazwę, tak samo jak powiat w Wielkopolsce turecki. Ministerstwo Rolnictwa i Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Weźcie się w końcu do roboty, zacznijcie coś z tym zrobić, bo to, co wyprawiacie w ostatnich 2 latach, to są po prostu jakieś jaja.
Fitfarmer stworzył bardzo ciekawe miejsce dla dzieci na swoim gospodarstwie, a nam nie pozostaje nic innego jak pokazać tą ciekawą inicjatywę u nas na kanale.
Nie tylko raz, nie tylko dwa, a w każdy tak naprawdę weekend. Sobota i niedziela zapraszamy Was do labiryntu w Zielniczkach. Dzięki dużej ilości słońca, jak i pięknym, obfitym deszczom, nasz labirynt ciągle rośnie, ale nie tylko labirynt. Pięknie rozrasta się również zoo. Kolejne dwa wybiegi, które będą przedzielone na pół. Po tej stronie będą barany, po drugiej stronie będą ptaki polskie, takie jak kaczka, gęś i tak dalej. Chodźcie za mną. Piękne miejsce, ładnie można sobie posiedzieć, podebatować. Naszą główną atrakcją jest labirynt w Zielniczkach, kochani, pod numerem 8. Wchodzimy i zaczyna się nasza przygoda. Wybieramy kategorię pytań, ściągamy aplikację i bawimy się, żeby jak najszybciej przejść tor i odpowiedzieć na wszystkie pytania poprawnie.
Oprócz jedzenia i picia przygotowujemy dla Was coraz więcej niespodzianek, takich jak wielka, gigantyczna, 5-metrowa huśtawka. A niedługo powstanie już również na naszym pięknym punkcie tyrolka, która będzie miała mniej więcej długość 50 metrów. A tu w tej budce zamówicie sobie pyszne zapiekanki, frytki, nuggetsy, coś zimnego do picia oraz coś ciepłego. Zapraszam w każdą sobotę i w każdą niedzielę. Do końca października jesteśmy dla Was. Elo!
Grupa Azoty ostrzega, że nowa opłata gazowa może spowodować wzrost cen nawozów i pogorszyć bezpieczeństwo żywnościowe kraju. Ministerstwo Klimatu i Środowiska planuje zmienić przepisy dotyczące zapasów ropy, gazu ziemnego i produktów naftowych. Obowiązkowy poziom rezerw miałaby utrzymywać Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, finansowana ze składek płaconych przez przedsiębiorstwa energochłonne, w tym Grupę Azoty. Przedstawiony projekt będzie miał istotny wpływ na funkcjonowanie dużych energochłonnych podmiotów, które wykorzystują gaz ziemny w procesach technologicznych, takich jak sektor chemiczny, zwłaszcza w produkcji nawozów sztucznych. Przeniesienie kosztów magazynowania gazu ziemnego na odbiorców surowca znacząco obciąży największych odbiorców przemysłowych i może przyczynić się do wzrostu cen krajowych nawozów, napisała Grupa Azoty w liście do resortu środowiska, cytowanym przez Rzeczpospolitą. Grupa Azoty alarmuje również, że wzrost cen nawozów w Polsce może pogorszyć bezpieczeństwo żywnościowe kraju. Jak podaje Rzeczpospolita, negatywną opinię o planowanych zmianach wyraziły także Orlen, KGHM oraz Polska Grupa Energetyczna. Gospodarka rosyjska w wyniku izolacji spowodowanej rosyjską napaścią na Ukrainę znalazła się w trudnej sytuacji. W tych okolicznościach rosyjskie rolnictwo w większym stopniu opiera się na krajowej produkcji maszyn, która w pierwszej połowie tego roku odnotowała jednak spadki. Najnowsze dane rosyjskiego Rostatu, Federalnej Służby Statystyki Państwowej, wskazują na znaczne wyhamowanie sektora produkcji maszyn rolniczych w Rosji. W pierwszym półroczu bieżącego roku produkcja ciągników w Rosji spadła o 19% w porównaniu do analogicznego okresu zeszłego roku, osiągając około 4000 sztuk. Choć w czerwcu zanotowano pewną poprawę, liczba wyprodukowanych traktorów była wciąż o 9% mniejsza niż w czerwcu roku ubiegłego. Jeszcze gorsze dane dotyczą siewników rosyjskich marek. Ich produkcja spadła o 30% w porównaniu do pierwszego półrocza zeszłego roku. W samym maju zanotowano dramatyczną redukcję produkcji o aż 60%. Wcześniej stowarzyszenie poinformowało, że dostawy maszyn rolniczych w tym roku spadły średnio o 1/3 w porównaniu do poziomu sprzed 3 lat.
Kazachstan, ściśle powiązany z Federacją Rosyjską jako członek Wspólnoty Niepodległych Państw, również odnotowuje spadki w produkcji maszyn rolniczych, które wspierały rolnictwo rosyjskie. Według Komitetu do Spraw Statystyki Ministerstwa Gospodarki Narodowej Republiki Kazachstanu w pierwszym półroczu bieżącego roku w Kazachstanie wyprodukowano 2800 ciągników, co stanowi spadek o 7% w porównaniu do pierwszego półrocza zeszłego roku. Produkcja kombajnów wyniosła 271 sztuk, co oznacza ponad dwukrotny spadek, a liczba wyprodukowanych przyczep zmniejszyła się o 19%. Rolnik nieprofesjonalny jest mocno zdziwiony zbiorami pszenicy na swoim polu.
Uwielbiam, uwielbiam pozytywnie się zaskakiwać w żniwa. Oczywiście, oprócz tych pozytywnych zaskoczeń są i te negatywne, tak jak chociażby w tym roku rzepak, który mało sypał i nie płacił. Ale mam koło domu pszenicę, która wyglądała od samego listopada, bo w listopadzie myślałem, zupełnie jak gówno. Po prostu jak gówno. Rzadkie, na wiosnę żółte. Wjeżdżam, widzę ziemię, a tu pod 7 ton. I nie wiem, kuźwa, skąd. Naprawdę w tym roku pszenice u nas zaskakują. Żyta tak średnio, ale no pszenicę, gdzie u nas praktycznie pszenica nigdy na gospodarstwie nie miała miejsca, bo ziemię mamy jakie mamy. I zobaczcie, rzadkie, ale kłos duży i to robi robotę.
Rolnik na każdą okazję pokazał, jak należy dbać o małe prosięta.
A dzisiaj o tym, co wspólnego ma taki prosiaczek z najmłodszym mieszkańcem waszego domu. Małe prosięta, tak jak małe dzieci, są bardzo wrażliwe, zwłaszcza jeżeli chodzi o kwestie żywieniowe. Więc jeżeli u was w domu leży jakaś taka szynka, którą należałoby zjeść już ze 3 dni temu, no to pani domu nie da tej szynki dziecku, no tylko tą szynkę zje albo ojciec, albo pies. No zależy, który pierwszy akurat się zjawi, nie? Przygotowując paszę dla prosiąt mamy 3 opcje do wyboru. Albo kupimy paszę gotową, albo będziemy robić ją sami na podstawie premiksu i dodawać dziesiątki różnych, przeróżnych dodatków, żeby ta pasza miała swoją wartość odpowiednią, albo stosujemy koncentrat. I ta trzecia opcja to jest właśnie opcja, z której korzystamy my. Jak widzicie, za mną już taka trochę nadgryziona jest paleta koncentratu. My korzystamy z koncentratu firmy Schaumann. A dlaczego korzystamy? Bo już przelecieliśmy, <laughs> jakkolwiek to zabrzmi, przez wiele lat różne firmy i różne, różne systemy żywienia prosiąt i ostatecznie powróciliśmy jak taki syn marnotrawny do Schaumana, bo po prostu u nas najlepiej to wychodzi. Ten maluch ma 2 dni dopiero, więc póki co żywi się tylko mlekiem swojej mamy. Ale już za 2 tygodnie będzie sobie na pewno podjadał paszę stałą.
Zalet stosowania koncentratu w żywieniu prosiąt jest wiele. No przede wszystkim to, że pasza jest prosta w przygotowaniu, bo oprócz zboża, które sam ześrutuję, no to dodaję tylko tak właściwie koncentrat i to się miesza i pasza jest gotowa. Nie muszę latać, mierzyć, ważyć różnych półproduktów, tylko sypię, mieszam i mnie nie ma. Ten koncentrat jest 50%, czyli teoretycznie połowa dawki całej paszy, która trafia do prosiąt, to jest właśnie ten koncentrat, no ale on jest na tyle mocny, że jak mam przebadane zboża i tam białko mało wiele wychodzi, to spokojnie 40% go stosuję, taki trochę januszowy trik, ale 40% w zupełności mi tutaj wystarcza. Grzecznie siedzi, zobaczcie, no gwiazda. Oprócz tego, że pasza taka z koncentratu jest prosta do zrobienia, no to koncentratu jest dużo w tej paszy, on jest sypki, ma fajny zapach, a prosięta to są takie, wiecie, wybredne trochę też jak dzieciaki, więc muszą mieć paszę, która będzie im ładnie pachniała i będzie im smakowała. Wtedy sobie szamają. Stosując koncentrat, mamy pewność, że poziom enzymów, które są bardzo potrzebne do prawidłowego wzrostu prosiąt, jest na odpowiednim poziomie. Stosując premix, tak czy siak bym musiał dodawać, jak już mówiłem, różne półprodukty, no a nie oszukujmy się, mało kto jest tak skrupulatny, żeby za każdym razem naprawdę z wagą taką aptekarską chodzić, wszystko wymierzać i nigdy nie jesteś w stanie zrobić na własną rękę paszy tak jakościowej, jaką możesz zrobić z koncentratu. Dobra, ja idę mojego ziomka odnieść, ale pobijcie mu trochę brawa za to, że był taki grzeczny, nie? No, pozdrawiamy.
Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o redukcji zatrudniania w PKP Cargo i doniesieniach medialnych. Czy rzeczywiście coś jest na rzeczy i niemiecki koncern chciałby przejąć naszą spółkę? Czy może to zwykłe zagrywki polityczne opozycji? Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.